A nie, nie, no fajne.
Ale ładnie walczy strasznie. Do wody od razu. Cięższą do 90 gram.
O, fajna, fajna.
Wędka mocna wędka. Chłopie, tu ósemka jest.
Jest?
Jest to 8 z plusem, mi się wydaje.
A patrz jak...
Piękna ryba. Przypominamy, jesteśmy na PZW.
Czy?
Zawód.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Piękna cyca, co? No.
To the system, I don't wanna be a slave.
Fajny.
I've been doing shit
O.
Poszedł.
my way, or the highway, and in the driveway.
Siemano. Jesteśmy dzisiaj nad wodą, jak możecie poznać, za nami to samo miejsce, jak zawsze.
Już widać, że rybki coś dopisują, mogą dopisywać, nie?
Tak jest, już coś tam goni w trzcinach.
Właśnie się spawiła.
Dzisiaj popołudniowe łowienie. Po południu się braliśmy nad wodę.
No, rano szkółka, teraz mamy wolny czas, a musimy korzystać z tego, że ryba jest aktywna. No i zobaczymy, co dzisiaj będzie się działo.
Tak jest. Każdy dzień, każdą wolną chwilę trzeba wykorzystać nad wodą. Ostatnio, no piękne dni, no to mało kiedy tak się zdarza, tak?
No.
Te same przynęty jak zawsze. Ta sama technika. Dzisiaj bez echosondy.
Będziemy próbować. No.
Echosonda już sprzedana, także dzisiaj bez echo łowimy. No i co?
Ale tu znamy miejscówki, więc nie musicie się o to martwić.
Znamy wodę, tak jest.
Na pewno coś wyjedzie.
Miejmy taką nadzieję przynajmniej, no.
Mały, nie?
No, jest ma nieduży, ale ładnie walczy strasznie.
A nie, nie, no fajne. Dawaj go tu. Opa.
Dobra.
Odpiął się. Dawaj go mierz. No będzie z 55.
No długi taki. No zaprezentuję go od razu.
Niecałe 6 dych mi się wydaje, nie?
No sześćka, szóstka będzie.
Będzie szóstka?
Taki szczupaczek.
Kurde, nie jest wielki.
Pierwszy dzisiaj.
No niecałe 6 dych.
Oj, oj.
Mówiłem.
Jezu, no.
Dobra. Nic się nie dzieje.
Ile? 59.
59, jak najbardziej.
59. Wszystko pokazuję od razu. O, coś tam strzeliło w krzakach. O, standardowy do wody od razu.
Pyk. Żółwik.
Poszedł żółwio. Jedziemy dalej.
Jest.
Jest. Kolejny. Ale piękne branie. Wyszedł tam spod trzcin. I nie mała ryba, wam powiem. Może z siódemka będzie z przodu.
Podbierak, nie?
Zmieniłem na wędkę troszkę cięższą do 90 gram.
O, fajna, fajna.
Wędka do 90 gram, przynęta szatki 19. O, jedzie, co? Z roli ciągnie mi. Wiecie, ładna ryba. Mocna wędka. O. Chłopie, tu ósemka jest.
Jest?
Jest 8. Jest 8. No dawaj, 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 jedź. To 8 z plusem, mi się wydaje. Chociaż może nie, bo to tak...
A patrz jaka gruba. Może nie być...
Ona jest gruba, nie długa, a gruba.
No. Ja już to widzę, że ona jest strasznie gruba, a nie jest tak długa w sensie, nie?
No, dobra.
O, ale ci wyszła mamucha.
A ja widziałem całe branie.
No ja nie patrzyłem, ja w ogóle wtedy taki siedzę sobie zawalony.
Odczepię ją na spokojnie. Co tu się dzieje? Odczepimy ją na spokojnie, ale patrz jak zażarta.
No spokojnie.
Popatrz.
Popatrz, gdzie przynęta.
Szatizek.
Tak. Popatrz. Zaraz pokażemy. Przynęty. O, to tyle wystaje.
Zona. Ważna kotwica. Ludzie patrzą. Podziwiają cię.
Ale ciężko.
Nie ma już lipy.
Dobra, nagrywasz?
Nagrywam cały czas.
Piękna rybka. Przypominamy, jesteśmy na PZW, Zalew Rzeszowski.
Dalej ta woda, nie?
Dalej ta woda, męczymy, tak jest.
Piękna.
Dobra, mierzymy.
Możesz przykładaj do miary. Czekaj, tu trzeba ustawić ten podbierak, bo wskoczy.
Ale gruby. On właśnie nie jest długi, on jest... Maximusa mojego.
Połamiesz wędki. Po wędkach.
Weź, chociaż tego Maximusa damy. Zobaczcie, jaka piękna, gruba ryba. Strasznie gruba, nie tyle długa, bo 80 jest, no nie, no 80, no równe. Równo 8 dych.
8 dych, no.
Ale strasznie gruba, ta ryba tyle waży.
Przyłóż rękę, przyłóż rękę tak dosłownie do niej. Że to jest naprawdę... Ciało ma niesamowite.
Strasznie silna, no. Popatrzcie, jaka ryba. Dobra. Piękna, strasznie gruba.
Piękna rybka. Dobra, nie męczymy, wrzucamy do wody.
Nie męczymy, od razu wypuszczamy. Pięknie.
Nie, no to już kaliber potężny.
Deklasacja.
No.
PZW, Zalew.
Daj mi żółwika.
<laughs> Wziąłem nowy zestaw.
Brawo.
Do 90 gram kasta już nieraz wam pokazywałem, to nie będę wiele mówił. Przynętę Shatiza, 19 zmieniłem. Łowiliśmy wcześniej na Bultiza, Damian dalej tam łowił chyba, albo nie, też zmienił już na Jerka, a nie będę wyciągał. Na Bultiza wcześniej w naturalnym kolorze.
Ja też łowiłem na niego.
Nic się nie dzieje. No i to jeden wyjechał.
Znaczy wyjechała jedna ryba, drugie było branie u mnie.
Tak. No i stwierdziłem, zmienię. Dosłownie ile? 5 minut. Piękny strzał wyszedł tutaj spod trzcin.
Poprawiliśmy miejscówkę po prostu, nie?
Tak jest, poprawiliśmy miejscówkę. I od razu było czuć, że gruba ryba. Tutaj na łódeczce podbierak zawsze w gotowości, żeby od razu podebrać. Dzisiaj też, tak jak mówiłem na początku, łowimy bez echosondy, bo swoją sprzedałem. Wyczekujcie nowego na testy. Będzie godny następca.
Będzie miodzio.
Będzie miodzio, tak jest. No i co? To samo miejsce, co ostatnio. Trzcinki, trawy tutaj.
Trawy.
I ładnie się zaczynają krzaczki zielenić. No i co? Łowimy. Ale dzisiaj właśnie mało kiedy bez echosondy się wybieramy, a dzisiaj wyjątkowo. I co?
Ale to wróciliśmy na swoje po prostu, już któryś dzień tu jesteśmy.
Tak jest.
I wiemy gdzie płyniemy, gdzie łowimy.
Wiemy, gdzie płyniemy, znamy łowisko.
Dokładnie, już mamy zbadane wszędzie, gdzie stoją szczupaki, mniej więcej wiemy, jak się ustawiać na tej wodzie. Po prostu cały czas to powtarzamy i wychodzą dalej z tego ryby, jak widzieliście.
Tak jest. I tak jak na przykład trzeba próbować, bo chwilkę wychodzą spod trzciny, za chwilę gdzieś tam bardziej na otwartej wodzie. Tu jest ogólnie wszędzie łąka taka.
Teraz mamy w sumie taki przestój też, nie?
Tak. Jest troszkę przerwa. Nie biorą tak intensywnie, no ale szukamy, kombinujemy przynętami, łowimy tutaj w różnych miejscach, próbujemy.
Szukamy przynęt w sumie też razem.
Tu przy trzcinkach kilka brań, tutaj na otwartej. Trzeba pływać i szukać po prostu.
Dobra, siedzi rybka. Szczupak.
Podbiorę ci go.
Fajna rybka. Piękna świeca, co?
No.
Jesteś? Chyba? Daj sobie podbiorę. A, ciągnij.
Ale ładny.
Fajny, fajny. Dzisiaj pierwszy. Dlatego się bardzo cieszymy z tego powodu. Dobra. Jeszcze pełen energii. Dobra, coś ty tu narobił, kolego. Pięknie, rybkę mamy. Odhaczoną. Ale potarłowy, pięknie. Zobaczcie tutaj. Widać? Patrz to, Kuba, jeszcze tu.
Widać.
Widać jaki cięty, co?
No.
Potarle, piękna. Piękna, zdrowa. I to może być mamuśka, bo jest dosyć szczupa, zobacz, nie?
No ciężko tak powiedział, to w takich rozmiarach to.
Dobra, zaprezentuję. Pyk.
Weź, przymierz. O, siódemeczka będzie? Siódemeczka może. Tam jest.
0.
Czekaj. No.
Nagrywaj.
I tu ile? 7, 7, 0 równe.
7, 7, 0. 7, 0 równe. Jest równe? Jest równe, idealnie równe.
Jest równe. Tak jest.
O, ale jest pięknie rozwalona tutaj delikatnie. Szczerze? Tak na 6,5 liczyliśmy, wiesz?
6, 7 max, nie?
Dobra.
Ja tak mówiłem.
Pokazuję, nie wiem, robimy zdjęcia?
Nie, bo tam był większy na ten film.
Były większe właśnie, dlatego wyjeżdża.
Tam 80 znowu była.
80 wyjechała, ale popatrz, tutaj spyska taka rozjechana. Nie wiem od czego to.
No, ciężko powiedzieć. Dobra, wypuszczaj.
Puszczam, patrz, ej, to nie jest z mojej kotwicy. Zobacz, to było na rybie. Chyba że w podbieraku to miałeś.
Nie.
Albo tutaj to miałeś, mogłeś mieć też.
Może.
Dobra, wrzucam rybkę do wody. Tak, żeby było najlepiej widać. Poszedł.
No i super.
Lecimy dalej. Lecimy po więcej. Dobra, to pokażę wam od razu, na co złowiłem tą 70, tak?
Tak.
To jest Shotty 16, na którą bardzo narzekaliśmy w sumie ostatnio na filmie. Ale uznaliśmy, że tutaj takie szczupaczki 70 i 19 cm mogą mieć problem. Takie 60, 65, 50 mogą mieć 19 problem, nie? Zjeść. No to uznaliśmy. W sumie Kuba mi pożyczył balanserek piękny, który pięknie stabilizuje tą przynętę i nie wije się na zwykłym wkręcie. No nie?
Mhm.
Nie wije się, nie obkręca, bo balanser dociska do dołu i pięknie, i pięknie, pięknie poziomuje w toni i się nie obkręca, tylko pięknie pracuje.
I poziomuje.
I co? No na razie sprawdza pierwsza ryba. Już jedno było
Jedno branie, tam Damian miał wyjście, takie, że mu przy powierzchni uderzył i się spiął po ile?
też ładne branie, no.
2 sekundach holu od razu zaraz, no i teraz
Dosłownie w trawę od razu wszedł. Mi się wydaje, że też słabo chycił też, nie? Od razu ja pierwszy nawet zobaczyłem hałas od uderzenia niż chyba samo uderzenie, bo nie no, bo nie patrzyłem, ale też fajny był, nie?
bardziej więcej szumu plusku narobił niż trafił w gumę. Mhm.
Dobra, lecimy po więcej, bo wpływamy w taką zatokę, co nam zawsze bierze. Pokaż się.
Jest kolejny. Ale potężne branie, bardzo mocne branie. Ale ryba nieduża.
Nieduża?
Nieduża, chodź tu.
Przechodzę. Nie wiem, czy ci podbierać, czy nie trzeba. Fajny.
Jeszcze. O!
Poszedł.
Ale ładny jednak był.
Ale miał z 70 też, nie?
No.
Podobny był, co?
No, nie szedł Ale nie wiem, dlaczego w ogóle spadł, bo...
Ale było nagrane, jak zszedł pięknie.
Nie wiem.
A ja właśnie nie wiem, czy nie mówiłem, że właśnie tutaj miałem przed chwilą strzał.
Ale...
Mówiłem?
No mówiłeś, ale nie wiem, jakim cudem on spadł, bo mocno go holowałem.
No właśnie. Aha. I tak się zawinął, coś się...
Ale wydało się niedużo, ale tu jak teraz poszedł, to ładnie.
Zawinął się. Weź...
Dobra, kończymy łowienie. Króciutko dzisiaj byliśmy, ile?
No dzisiaj 2-3 godziny.
2-3 godzinki połowiliśmy.
Też nie mamy dużo czasu, jest dzisiaj środek tygodnia.
Nie. Dokładnie tak, zawijamy. Dzisiaj dużo było nienagranych. Ile? 3 ryby spadły. Damianowi 2.
Dwie ryby mi spadły, trzecia, no.
No i moja była nagrany spadł. U mnie był nagrany spadł, u Damiana 2 ryby nie były nagrane.
Przed chwilką nawet tutaj, gdzie stoimy, spadła nam taka, dosłownie taki 40 nam spadł. Mi spadł w sumie, się słabo wciął, no nie wiem.
No.
Wyszedł z traw idealnie, miałem zaczep na trawie, szarpnąłem i wyszedł.
Tak, no mało szczęścia dzisiaj jest.
My uciekamy, bo już też w sumie przestało brać.
Dokładnie tak. I mamy mało czasu, tak jak mówiliśmy. No i co, jeśli się podobało, łapka w górę, subika na kanale i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!
Nara.